Mężczyzną po czterdziestce, <laughs> bo właśnie ją skończyłem niedawno. A oprócz tego tatą dwóch, dwóch wspaniałych synów, mężem jednej żony, trochę naukowcem, bo właściwie to jestem filozofem, więc zajmuję się filozofią, więc mądrościami rozmaitymi. Z pasji teologiem, trochę psychologiem, a tak w ogóle to tak z, nie wiem, z życia i z misji, z powołania, to no, no co, kocham głosić Pana Jezusa, mówić o Nim, nauczać, modlić się z ludźmi, nad ludźmi, za ludzi. No i człowiekiem, który próbuje brać życie tak pełnymi garściami, tak jak Pan Bóg je daje i, i dobrze je przeżyć po prostu. Moja rodzina to jest błogosławieństwo, ponieważ bardzo mocno doświadczam w moim domu, w mojej rodzinie, że to jest taka przestrzeń, gdzie no, po prostu jest Pan Bóg obecny, gdzie są obecni święci, gdzie są aniołowie. No, to jest takie, takie moje bezpieczne schronienie. Moja żona mnie uszczęśliwia <laughs> na pewno i to mówię zupełnie bez, bez żartu, tylko zupełnie poważnie, dlatego że to jest taka kobieta, która po prostu troszczy się o wszystko i gdyby nie ona, to bym zginął marnie w takich realiach życiowych rozmaitych, więc jest takim moim nieustannym dopływem szczęścia. To jest gdzieś doświadczenie relacji, bliskości z Panem Bogiem i gdyby tego nie było w moim życiu, myślę, że, że, że nie byłoby mnie, więc Aleksandra Bańki by nie było, gdyby nie doświadczenie tego, że Pan Bóg jest, działa i przychodzi z mocą do mojego życia i że moje życie dzięki niemu jest szczęśliwe. Więc jakbym miał szukać takiego źródła, zaplecza mojego szczęścia, to te wszystkie takie obszary, gdzie go dotykam, rodzina, kościół, posługa, nauka, te obszary, które są moją pasją, one wszystko gdzieś, one wszystkie mają gdzieś w tle no właśnie Bożą obecność jako ten taki fundament. No i myślę, że to nie będzie jakieś, jakąś przesadą, jeżeli tak powiem, że, że, że gdzieś na Panu Bogu moje życie jest zbudowane. Pragnę no, przede wszystkim dobrze przeżyć moje życie, a więc nie, nie zmarnować go, wykorzystać go, to moje życie w taki sposób, żeby było jak gdyby na chwałę, na chwałę Pana Boga i też dla pożytku ludzi. Pragnę, żeby moje dzieci były szczęśliwe, bezpieczne, silne, żeby były właśnie dzielne, odważne i dobre. Więc pragnę je dobrze wychować, czy marzę o tym, żeby były dobrze wychowane. A przede wszystkim chyba chodzi mi o to, żeby, żeby mogły być, mogły powiedzieć, czy żeby mogły być zbawione po prostu w ten sposób. Zbawienie ich jest chyba dla mnie naj, najważniejsze. Poza tym moim pragnieniem jest piękny, żywy, radosny, pełen mocy Kościół. Moim pragnieniem jest, żeby Ewangelia była ogłoszona, żeby ludzie się nawracali, żeby przyjmowali Pana Jezusa, żeby moc Jego miłości się objawiała. I takim pragnieniem, które od pewnego czasu mi towarzyszy, ale słabo jest z jego realizacją, to żebym się mógł wyspać.
To taki mały Oluś, który mam około pięciu sześciu lat może i leży w swoim łóżeczku w pokoju. I nie wiem, skąd to mi się wzięło, ale pamiętam, że to mi wracało. Takie głębokie, nie wiem, przerażenie wręcz, wręcz taki głęboki lęk, że Pana Boga mogłoby nie być. I pamiętam, że to było tak trudne dla mnie, jako dla małego chłopca, że w tym małym łóżku ten mały Oluś leżał sobie taki przestraszony i myślał, co by było, gdyby Pana Boga nie było. I pamiętam takie doświadczenie, kiedy w tym takim czasie nagle w moim sercu pojawiło się jakieś takie głębokie poczucie spokoju i takie, taka świadomość, która przyszła, że przecież był ktoś taki jak ojciec Pio. Ja wtedy pamiętam, jako mały dzieciak miałem trochę takich, trochę informacji zacząłem o tym człowieku zbierać, ponieważ w moim, w moim domu pojawiły się pierwsze książki o nim. Gdzieś moja rodzina, moja rodzina zaczyna go poznawać jako osobę, jako świętego. Pamiętam, że to doświadczenie tego małego Olka w małym łóżku było tak poruszające i przyszedł z tym tak wielki spokój i tak wielka pewność, że przecież skoro był taki święty, no to Pan Bóg musi być, przecież On sam takich wielkich rzeczy z siebie nie czyniłby. I pamiętam, że to nie było tylko jakieś tam takie idealizowanie, czy taka jakaś idea fix mojego chłopca, ale było to tak silne poczucie jego obecności, bliskości, że od tego czasu nigdy nie miałem więcej wątpliwości w wierze. I jak gdyby Pan Bóg jest dla mnie oczywistością, tylko największa trudność jest, żeby to wykazać, tak, <laughs> tak mówiąc naukowo trochę. Jest moim Panem i Zbawicielem, jest moim Bogiem, jest moim mistrzem, przyjacielem, kimś, na kim buduję moje życie, bez którego na pewno nie byłbym tym, kim jestem. I myślę sobie tak, że chyba mogę powiedzieć, że jest najważniejszą osobą w moim życiu, ponieważ gdyby nie on, nie byłbym w stanie ani przyjmować miłości od moich bliskich, ani kochać ich i dawać im tej miłości. Więc jest sensem mojego życia, radością mojego życia, jest kimś faktycznie, realnie obecnym w moim życiu. Kimś, kogo staram się nieustannie poznawać, do kogo się staram nieustannie nawracać, też z kim się staram budować przyjaźń, relacje miłości, więzi. Tak, jest, jest najważniejszy. Dzisiaj myślę, że mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem tak, robię to, co kocham. Czasami jest to trudna miłość, <laughs> bo mam tak wiele rzeczy, które kocham, żeby pomieścić w tym małym, małym życiu, to jest czasami ciężko z czasem. Tak, jest wiele rzeczy, przede wszystkim we mnie, tak? Cały zestaw moich niedoskonałości rozmaitych, tym, że nie zawsze mam taki dobry, łagodny, sprzyjający ludziom charakter, znaczy charakter się nie zmienia tak za bardzo, ale generalnie no, jakieś moje słabości, takie, które, które czasami innych dotykają i kiedy widzę, że czasami narobiłem rozmaitych głupot i kogoś gdzieś zraniłem, skrzywdziłem, tak, to jest mi z tym źle na pewno.
Hmm, mam nadzieję, że największy sukces jeszcze przede mną, <laughs> ale do tej pory na pewno to, to, to miejsce, w którym jestem teraz, tak bym to określił, czyli no właśnie, to, że mogę robić to, co kocham, to, że jestem gdzieś w takim jakimś momencie kariery naukowej, chociaż nigdy tytułomania nie była dla mnie jakoś szczególnie ważna, ale, ale tak, cieszę się też tym, że nie wiem, mam doktorat, mam habilitację, że to mi służy, pomaga po prostu w różnych, w różnych takich obszarach mojej aktywności. Chociaż, tak jak mówię, nie, jest, nie jestem wcale przywiązany do tytułów i, i, i nawet nie lubię takiego tytułowania. Myślę, że też taki moment w mojej posłudze, w tym, co robię, jak pracuję z ludźmi, jak, gdzie jeżdżę, z kim się spotykam, to wszystko sprawia, że świat wokół mnie, ludzie, relacje, to jest jakaś przestrzeń sukcesu. Wiele nam się udało wspólnie zbudować i wspólnota, w której jestem, Tyskie Centrum Duchowości, to jest takie moje miejsce, w którym się od lat realizuję i też w którym posługuję. To jest też wielka moja radość. Moi przyjaciele i e, ostatnio mój młodszy syn, moja żona przyniosła mi zeszyt od niego, tam jakieś szkolne wypracowanie napisał, mi patrz, uciesz się. I e, tam było pytanie, e, komu najbardziej ufasz? I mój młodszy syn napisał, że ufam najbardziej tacie i to jest sukces, tak. To jest jeden z największych sukcesów, które, którym się mogę pochwalić. Mam za sobą taki etap, w którym musiałem ukrywać jakieś prawdy o sobie, ponieważ dzisiaj mi jest mi łatwiej przyznać się do tego, że, że miałem w swoim życiu takie momenty słabości, z których Pan Bóg mnie wyprowadził. A więc miałem takie momenty lęku, miałem takie momenty, powiedzmy, takiego przeżywania siebie w wielkiej kruchości, tak? Że gdzieś czułem wewnątrz, że jestem takim kruchym, słabym człowiekiem i za, za nic nie chciałem tego pokazać światu. I to się też wiązało z takim okresem, nie wiem, duchowych ciemności w moim życiu, kiedy nie było gdzieś światła, radości, pocieszenia. Było wiele lęku i musiałem jak gdyby wiele rzeczy nadrabiać tak dobrą miną, a jednocześnie chyba myślę tak, że Pan Bóg ten czas bardzo jakoś wykorzystał i bardzo wiele we mnie zmienił, dlatego że dzisiaj jak gdyby, no dzisiaj tego nie ma, natomiast dzisiaj też to jest chyba taki sukces, nie boję się o tym mówić, że Pan Bóg mnie przeprowadził przez coś takiego, przez takie trudności, które dzisiaj dają mi pewną łatwość też rozumienia drugiego człowieka, może też współodczuwania z nim. Chyba jest taka jedna rzecz, o, nie wiem, czy ona jest wielka, ale tak bym powiedział w ten sposób, że kiedyś bałem się samodzielnie podejmować dalekie wyprawy, wchodzić w nowe środowiska, Mój świat był taki dość skrupulatny, przeze mnie trzymany na wodzy i było we mnie mało spontaniczności. I od pewnego czasu widzę, że to się zmienia, że to się mocno zmieniło, że dzisiaj nie mam już jakby z tym problemu, ale to jest taka sfera, o której kiedyś nie chciałem nawet mówić, no bo jakżeż to ja mógłbym mieć takie prozaiczne trudności z sobą, jak gdyby. Jest to kolejny jakiś taki obszar pewnej misji ewangelizacyjnej, czy pokazywania, że, że Kościół może być piękny, dobry, święty, nie tylko grzeszny i zły, tak grzesznością ludzi, ale też właśnie święty, świętością Boga. No i ja się tą świętością staram zachwycać po prostu i trochę tego zachwytu wypuszczać do świata właśnie przez ten duchogród. Prowadzić ludzi do Jezusa, pokazywać ludziom Jezusa, pokazywać, jak piękny, dobry jest Kościół, dać doświadczenie miłości, pokoju, bezpieczeństwa, siły, pokazywać Pana Boga, wskazywać na Pana Boga, prowadzić do Niego.